Na pewno nie będą to łatwe 3 punkty dla Belgii, natomiast już szansa na pierwszą bramkę. De Bruyne, Tielemans. Wycofanie do Strojka. Thorgan Hazard. Saelemaekers, De Bruyne, nie ma bramki, ale Lukaku dobił 1-0 dla reprezentacji Belgii. Piękna akcja w wykonaniu Lukaku, De Bruyne obok bramki. Od środka Koreańczycy rozpoczynają drugą połowę. Rim Chang-woo, Hwang In-beom, wycofanie. Kwon Chang-hoon przejmuje Strojk i od Thibaut Courtois, chociaż widzimy, że przejęcie tej lagi przez Rim Chang-woona. Lee Jae-sung mknie środkiem boiska, niepowstrzymany Jeong. Wyciągnął się Thibaut Courtois i teraz od rzutu rożnego rozpoczną Koreańczycy. Akcja przerwana, Son. Może jeszcze będzie jakaś okazja, Son i kolejny rzut rożny. Mocno rozpoczęli Koreańczycy. Kwon Chang-hoon po raz kolejny dośrodkowywał z rzutu rożnego. Thorgan Hazard, Tielemans. Spokojna kontra w wykonaniu Belgii. Belgowie kontrolują grę. Natomiast muszą przypieczętować jakąś kolejną bramką, aby czuć się pewnie. Courtois do Lukaku. Eden Hazard i przejmują Koreańczycy. Strojk. Naprawdę bardzo dobra dyspozycja Strojka w tym meczu. Lukaku, Eden Hazard, Carrasco. No blisko tam było faulu. Strojk, Lukaku. Carrasco, widać, że Belgia gra z pomysłem. Eden Hazard, Carrasco, wybicie przez Koreańczyków. Tielemans. Saelemaekers, Thorgan Hazard. De Bruyne. Saelemaekers uwolnił się Eden Hazard, ale trafił, jak widzimy, w poprzeczkę. Spalony Saelemaekers. Theate. Tielemans. Divock Origi. Bramka Thorgana Hazarda, ależ oszukał koreańskiego bramkarza. 2-0. Chociaż Neil Ortiz tutaj konsultuje z VAR-em. Jest bramka, jednak uznana bramka dla reprezentacji Belgii. Jeong, Jeong na otarcie łez dla Korei Południowej. 87. minuta. Jeszcze może Belgia zdobyć bramkę, bo zapowiada się naprawdę obiecująco ta sytuacja. Divock Origi. Lukaku, Thorgan Hazard, mnie. Thorgan! Tielemans, ale obok bramki. I od Songa. Rozpoczną, ale Lukaku próbował zaskoczyć z dystansu.
Niesamowity pokaz piłki w wykonaniu Belgii, natomiast problemy z celnością. Z 25 strzałów na bramkę tylko 8 leciało w światło bramki. Romelu Lukaku najlepszym z reprezentantów Belgii, 8 punktów, 7,5 Thorgan Hazard, po 7,7 doskonały Pascal Struijk i Alexis Saelemaekers. Natomiast w przypadku Koreańczyków najlepszym zawodnikiem był Woo Yeong-jeong z notą 7,5, ale on zdobył bramkę po asyście od Heunga Min Sona. Mecz niezły, aczkolwiek z pewnością zabrakło tutaj wyrównanej walki, bo mimo że Koreańczycy mieli kilka dobrych sytuacji, to nic z nich szczególnego nie wynikało. A więc Korea Południowa 1, Belgia 2. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkania.